Jeśli szukasz grzejników Purmo we Wrocławiu, zapraszamy do sklepu Tanie Ogrzewanie. Zobacz więcej na temat naszego wsparcia technicznego, jak korzystać z katalogu online oraz jak zapewniamy bezpieczeństwo dostawy. Konsultanci naszej infolinii pomogą Ci w wyborze odpowiednich grzejników oraz zaworów i głowic do nich. Na naszej stronie internetowej znajdziesz porady i narzędzia przydatne przy doborze grzejników i wyznaczaniu mocy grzewczej. Dla najbardziej wymagających klientów oferujemy refundowane usługi projektowe w zakresie precyzyjnego wyznaczania mocy grzewczej dla poszczególnych pomieszczeń wraz z doborem grzejników i niezbędnych akcesoriów oraz kalkulacją cenową. Zobacz, jak wielu klientów korzysta z naszych publikacji. Jesteśmy jedyną firmą handlową w branży instalacyjnej oferującą wsparcie techniczne tej klasy. Na naszej stronie internetowej do Twojej dyspozycji znajduje się katalog grzejników Purmo z zawsze aktualnymi promocjami. Aby znaleźć odpowiedni grzejnik, wybierz kategorię, podaj wysokość i szerokość grzejnika oraz ilość płyt grzewczych. W opisie produktu znajdziesz dodatkowe informacje i zdjęcia oraz dane techniczne. Dodaj wybrane grzejniki do koszyka i zamów natychmiast bez żadnej rejestracji. Najbardziej popularne grzejniki Compact i Compact Ventil wysyłane są natychmiast z centralnego magazynu. Inne modele oraz grzejniki dekoracyjne produkowane są przez Purmo na zamówienie naszego klienta i dostarczane po skompletowaniu paczki. Grzejniki są starannie pakowane w taki sposób, aby bezpiecznie mogły trafić na wskazany adres. W celu usprawnienia dostawy do klienta przesyłki paletowe dostarczane są za pomocą samochodów wyposażonych w windy hydrauliczne. Wystarczy pokwitować odbiór towaru. Dodatkowych informacji udzielają pracownicy naszej infolinii.